Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia i dowiadujesz się, że osoba, której najbardziej ufałaś, która była przy tobie przez piętnaście lat małżeństwa, ojciec twoich dzieci, zdradził cię w najgorszym momencie twojego życia. Gdy walczyłaś z rakiem, gdy potrzebowałaś wsparcia, gdy nasze dzieci najbardziej potrzebowały stabilności, on spotykał się z moją najlepszą przyjaciółką. Ale co by było, gdybyś miała w ręku broń, której nawet nie podejrzewał? Cześć, jestem Magdalena, mam czterdzieści dwa lata, jestem matką dwójki dzieci i dzisiaj opowiem wam, jak jednym pociągnięciem pióra wykreśliłam swojego męża z listy spadkobierców majątku wartego pięćdziesięciu milionów euro. To historia o zdradzie, bólu, ale przede wszystkim o sile matki, która walczy o przyszłość swoich dzieci.
Pamiętam ten dzień jak dziś, piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Siedziałam w gabinecie onkologa, a obok mnie Tomek, mój mąż od piętnastu lat. Lekarz powiedział, rak piersi, stadium trzecie. W tej chwili mój świat się zawalił. Ale myślałam, że przynajmniej mam przy sobie Tomka i nasze dzieci, czternastoletnią Zosię i dwunastoletniego Kubę. Tomek wtedy chwycił mnie na za rękę i powiedział, przejdziemy przez to razem, kochanie, dla dzieci, dla nas. Uwierzyłam mu. Pomyślałam, że jeśli ktoś będzie moją skałą w tej walce, to właśnie on, ojciec moich dzieci, mój partner przez tyle lat. Pierwszego dnia po diagnozie usiedliśmy z dziećmi i razem im wszystko wytłumaczyliśmy. Zosia płakała, Kuba próbował być silny, jak mały mężczyzna. Tomek ich tulił i obiecywał, że mama wyzdrowieje, że będziemy rodziną jak zawsze. Te słowa dodawały mi sił. Rozpoczęłam chemioterapię w kwietniu. Pamiętam, jak Tomek odprowadzał mnie na pierwsze zabiegi, jak Zosia robiła mi herbatę, gdy było mi niedobrze, jak Kuba przynosił mi swoje rysunki, żeby mnie pocieszyć. Myślałam, że jesteśmy jednością, że ta choroba nas jeszcze bardziej zbliży.
To było w maju, po dwóch miesiącach chemioterapii. Zauważyłam, że Tomek zaczął się zmieniać. Najpierw drobne rzeczy, późne powroty z pracy, wymówki o naglących projektach. Gdy pytałam, czy może zostać ze mną na zabiegu, mówił, że ma ważne spotkanie z klientem. Zosia pewnego dnia zapytała: mamo, dlaczego tata tak rzadko z nami je kolację? Wtedy po raz pierwszy pomyślałam, że coś jest nie tak, ale tłumaczyłam sobie, że to przez stres, że każdy radzi sobie inaczej z moją chorobą. Ukrywał telefon. Gdy dzwonił, wychodził z pokoju. Gdy spałam po chemioterapii, słyszałam, jak szeptał przez telefon w łazience. Raz Kuba zapytał go, z kim rozmawia, a Tomek ostro mu odpowiedział, żeby się nie wtrącał w sprawy dorosłych. Najgorsze było to, że przestał mnie dotykać. Nie z powodu mojej łysej głowy czy blizn po operacji. To rozumiałam. Ale jakby mnie w ogóle nie widział. Jak widmo we własnym domu. Dzieci to widziały. Zosia zaczęła pytać, czy rodzice się kłócą, czy się rozwodzą. W czerwcu, podczas szczególnie ciężkiego dnia po chemioterapii, leżałam w łóżku i wymiotowałam. Zadzwoniłam do Tomka, żeby wrócił z pracy wcześniej, bo dzieci się boją.
Powiedział, że nie może, że ma bardzo ważne spotkanie z klientem. Wtedy po raz pierwszy pomyślałam, a może to nie klient.
Prawda wyszła na jaw dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętam tę datę, bo to był dzień, w którym otrzymałam wyniki badań potwierdzających, że chemioterapia działa. Powinien być to jeden z najszczęśliwszych dni w tym trudnym okresie. Tomek wyszedł rano, mówiąc, że jedzie do pracy. Zosia i Kuba byli u moich rodziców. Postanowiłam zrobić mu niespodziankę, przygotować jego ulubioną kolację na świętowanie dobrych wyników. Pojechałam do jego biura, żeby go zaprosić na lunch. Recepcjonistka spojrzała na mnie dziwnie i powiedziała: ale pani Magdaleno, pan Tomasz wziął dziś wolne, nie ma go w biurze od dwóch tygodni. Serce zaczęło mi bić jak szalone. Wróciłam do domu i zaczęłam przeszukiwać jego rzeczy. W kieszeni marynarki znalazłam rachunek z restauracji z wczorajszego wieczoru. Dla dwóch osób, a wczoraj powiedział mi, że pracuje do późna. Wtedy zadzwoniłam do Marty, mojej najlepszej przyjaciółki od dwudziestu lat, żeby się wyżalić. Chciałam z nią porozmawiać o moich podejrzeniach. Telefon odebrała po długich sygnałach, była zdyszana. W tle słyszałam męski głos pytający: kto dzwoni? Ten głos to był głos Tomka. Rozłączyłam się i poczułam, jak świat runął mi pod nogami. Nie tylko mąż mnie zdradza, ale robi to z kobietą, która trzymała mnie za rękę podczas pierwszej chemioterapii, która obiecała, że będzie przy mnie w każdej chwili, która przytulała moje dzieci, gdy płakały ze strachu o mnie. Tego samego wieczoru, gdy Tomek wrócił do domu, konfrontowałam go z tym, co odkryłam. Najpierw zaprzeczał, potem się złościł, w końcu się przyznał. Powiedział: to nie jest łatwe być z kimś chorym. Potrzebuję normalności. Normalności. Jakbym to ja wybrała sobie rak.
W tym momencie mojej opowieści muszę wam wyjaśnić coś bardzo ważnego. Tomek nie wiedział o pieniądzach. O wielkich pieniądzach. Moja babcia, Helena, zmarła w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Austrii, gdzie mieszkała od lat sześćdziesiątych. Przez całe życie nie mówiła o swoim majątku. Była skromną kobietą, która żyła w małym mieszkaniu w Wiedniu. Nikt nie wiedział, że przez dziesięciolecia inwestowała z nieruchomości i akcje. Gdy babcia zmarła, okazało się, że zostawiła testament. Jej majątek, wart około pięćdziesięciu milionów euro, przypadł mnie, jedynej wnuczce, która ją regularnie odwiedzała i się nią opiekowała. Ale testament miał jedną klauzulę. Pieniądze miały być wypłacone dopiero po moich czterdziestych urodzinach, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Dlaczego nie powiedziałam Tomkowi? Babcia zawsze mówiła mi: Magdaleno, nigdy nie mów mężczyznom o swoich pieniądzach, zanim nie poznasz ich prawdziwego charakteru. Te słowa wracały do mnie podczas każdej kłótni o finanse, każdego jego komentarza o tym, że za mało zarabiam.
Gdy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym otrzymałam spadek, postanowiłam, że powiem Tomkowi po wyzdrowieniu. Chciałam, żeby wspierał mnie z miłości, nie z chciwości. Chciałam zobaczyć, czy zostanie ze mną w chorobie, czy tylko w zdrowiu. Prawnik z Wiednia, pan Weber, zarządzał moimi funduszami. To był jedyny człowiek poza moimi rodzicami, który wiedział o spadku. Pieniądze leżały na kontach, inwestowane mądrze, rosnące z każdym miesiącem, czekając na lepsze czasy. Po odkryciu zdrady nie spałam całą noc. Leżałam w łóżku obok śpiącego Tomka i myślałam o przyszłości moich dzieci. O tym, jak ten człowiek, który miał być ich ojcem, przykładem, ich obrońcą, zniszczył nasze rodzinne bezpieczeństwo. Następnego dnia zadzwoniłam do pana Webera do Wiednia. Powiedziałam mu o sytuacji i zapytałam o moje opcje. Okazało się, że zgodnie z austriackim prawem spadkowym, jako że pieniądze zostały mi przekazane przed ślubem, babcia zmarła w dwa tysiące dziewiętnastym, więc formalnie pieniądze należały do mnie od tej pory, choć otrzymałam je w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, mają charakter majątku osobistego, nie wspólnego. Pan Weber zaproponował mi stworzenie funduszu powierniczego dla dzieci. Wszystkie pieniądze miały przejść do Zosi i Kuby po osiągnięciu przez nich pełnoletności. Tomek nie miałby do nich żadnych praw, nawet jako ojciec. Przez następne dwa miesiące, w tajemnicy, przygotowywaliśmy wszystkie dokumenty. Każda wizyta u prawnika była oficjalnie wizytą u onkologa. Każda rozmowa telefoniczna z panem Weberem odbywała się, gdy Tomek był w pracy, czyli u Marty. Zosia i Kuba wiedzieli, że coś się dzieje. Dzieci są mądre, wyczuwają napięcie. Zosia pytała mnie: mamo, czy tata nas zostawi? Przytulałam ją i mówiłam: nie zostawię was nigdy, to obiecuję. Postanowiłam, że powiem im o pieniądzach, gdy skończą osiemnaście lat. Do tego czasu mieli żyć normalnym życiem, nie wiedząc, że są milionerami. Chciałam, żeby nauczyli się wartości pracy, skromności, prawdziwych przyjaźni, tak jak nauczyła mnie babcia. piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień, w którym otrzymałam ostatnie wyniki badań potwierdzające całkowitą remisję. Rak został pokonany. Ale moje małżeństwo było już martwe. Tego dnia Tomek wrócił do domu szczególnie zadowolony. Marta podobno kończyła z nim, wracała do swojego męża. Myślał, że wszystko wróci do normy, że będziemy szczęśliwą rodziną jak przed chorobą. Usiadł na kanapie i powiedział: Magda, wiem, że ostatnie miesiące były trudne, ale teraz, gdy już jesteś zdrowa, możemy zacząć od nowa. Spojrzał na mnie z uśmiechem, ten sam uśmiech, którym kiedyś mnie poderwał. Podałam mu koperty. Dwie.
W pierwszej były papiery rozwodowe, w drugiej wyciągi z rachunków bankowych z Austrii. Otworzył pierwszą kopertę i jego twarz pobladła. Magda, o czym ty mówisz? Przecież możemy to naprawić. Myśl o dzieciach. O dzieciach myślę codziennie, odpowiedziałam. To dla nich podejmuję tę decyzję. Otwórz drugą kopertę. Gdy zobaczył liczby, oczy mu się rozszerzyły. Pięćdziesiąt milionów euro. Przez długą chwilę siedział w milczeniu, patrząc na dokumenty. To, to twoje? Wyszeptał. To było moje. Teraz należy do funduszu powierniczego dla Zosi i Kuby. Ty nie będziesz miał do tego dostępu. Nigdy. Wtedy zaczął błagać. Obiecywał, że skończy z Martą, że będzie najlepszym mężem i ojcem. Mówił, że można wybaczyć, zacząć od nowa, ale było za późno. Gdy miałam raka, gdy byłam łysa i słaba, gdy nasze dzieci płakały ze strachu, ty sypiałeś z moją najlepszą przyjaciółką. Pokazałeś swoje prawdziwe oblicze, a ja pokazuję swoje.
Rozwód został sfinalizowany w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tomek próbował walczyć o alimenty, o podział majątku, ale austriackie prawo było jasne. Pieniądze spadku nie podlegały podziałowi. Zosia i Kuba początkowo mieli pretensje do mnie za rozpad rodziny. To było najtrudniejsze. Moja córka krzyczała: mogłaś mu wybaczyć, inne mamy wybaczają. Syn był zamknięty w sobie, wściekły na cały świat. Ale z czasem, gdy zobaczyli, jak Tomek próbuje manipulować nimi przeciwko mnie, jak obiecuje im rzeczy, których nie może spełnić, zrozumieli. Zosia powiedziała mi kiedyś: mamo, cieszę się, że jesteś silna. Nie chciałabym mieć mamy, która zostaje z tatą tylko dlatego, że się boi. Przeprowadziliśmy się do większego domu. Dzieci mają swoje pokoje, ja mam pracownię, zawsze marzyłam o malowaniu. Zaczęłam terapię, żeby poradzić sobie z traumą po chorobie i zdradzie. Co najważniejsze, moja choroba jest w remisji już od półtora roku. Lekarze mówią, że prawdopodobieństwo nawrotu jest minimalne. Odzyskałam włosy, wagę, siły, ale przede wszystkim odzyskałam siebie. Tomek próbował wrócić. Kilka razy przychodził, prosił o rozmowę. Ostatnio przyniósł kwiaty i powiedział: Magda, popełniłem błąd, ale przecież kiedyś się kochaliśmy. Odpowiedziałam mu: kochałam człowieka, który okazał się złudzeniem. Tego człowieka już nie ma.
Drogi widzu, jeśli dożyłeś do tego momentu mojej opowieści, dziękuję Ci za wysłuchanie. Wiem, że moja historia może wydawać się jak scenariusz filmu, ale to prawdziwe życie, moje życie. Czy postąpiłam słusznie? Niektórzy powiedzą, że byłam za bezwzględna, że powinnam była wybaczyć dla dobra dzieci. Inni powiedzą, że zdrajca dostał to, na co zasłużył. Prawda jest taka, że każda sytuacja jest inna. Każda kobieta ma prawo podjąć własną decyzję.
Ale jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, przechodzi przez podobną sytuację, pamiętaj, nie jesteś sama. Zdrada boli, choroba straszy, ale jesteś silniejsza niż myślisz. Czasami trzeba stracić wszystko, żeby zrozumieć, ile tak naprawdę mamy. Zosia ma już szesnaście lat, Kuba czternaście. Są wspaniałymi nastolatkami, którzy wiedzą, co to prawdziwa miłość rodzicielska. Za dwa lata Zosia dowie się o funduszu. Nauczę ją, jak mądrze zarządzać pieniędzmi, jak pomagać innym, jak być silną kobietą. A Tomek? Słyszałam, że znów się ożenił z młodszą kobietą, która uwierzyła w jego obietnicę. Życzę jej szczęścia i silnych przyjaciółek. Jeśli podobna historia spotkała ciebie lub kogoś, kogo znasz, zostaw komentarz poniżej. Podziel się swoją historią lub po prostu napisz, co myślisz o mojej decyzji. Czy postąpiłam słusznie? A jeśli chcesz usłyszeć więcej takich prawdziwych historii z życia, które pokazują, że sprawiedliwość czasem przychodzi w najmniej oczekiwanym momencie, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Wasze wsparcie w komentarzach oznacza dla mnie bardzo dużo. Do zobaczenia w kolejnym filmie.